Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.
Dzień dobry Państwu, kłania się Rafał Chwaliński w Radiu Gozdawa. Dzisiaj moim gościem jest pan Kamil Turowski, który reprezentuje Fundację Aqua. O właśnie tej fundacji, o wędkarskich klimatach, o tych tematach przyrodniczych będziemy dzisiaj rozmawiać i celach i zadaniach Fundacji Aqua. Witam panie Kamilu.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie państwa.
Panie Kamilu, zacznijmy od początku. Czym się zajmuje fundacja, jakie ma cele i do kogo jest adresowana?
Początek fundacji to dwa tysiące dwudziesty rok, czyli w tym roku będziemy obchodzili trzylecie naszej działalności. A pomysł zrodził się na bazie moich zainteresowań wędkarstwem, przyrodą, no i też na takiej podstawie mojej pracy zawodowej, gdzie wcześniej pracowałem w Zarządzie Melioracji Urządzeń Wodnych w Olsztynie, a później jeszcze przez dwa lata w Wodach Polskich. No i po zakończeniu przygody, pracy, bo mogę tak też powiedzieć, że <laughs> ta praca była przygodą i, i, i robiłem to, co lubiłem, to żeby nie stracić, że tak powiem, kontaktu z przepisami, z prawem z, i też mieć narzędzie, którym będę mógł się posługiwać i pomagać wędkarzom w różnych aspektach wędkarstwa i około wędkarskich tak naprawdę. Dlatego przyszła decyzja, żeby <laughs> założyć fundację. No i tak sobie pomalutku funkcjonujemy. Myślę, że z roku na rok coraz bardziej się rozwijamy. Z racji tego, że nie jest to moja jedyna praca, może praca złe słowo, ale jedyne zajęcie, którym, którym się imam, no to oczywiście fundacja gdzieś stanowi duży, duży, dużą część mojej pracy, czy, czy, czy mojego, w moim życiu dużo zajmuje, natomiast no, no niestety nie mogę jej poświęcić się w stu procentach. Natomiast w miarę możliwości oczywiście rozwijamy się i staramy działać. A co konkretnie robimy? No przede wszystkim tutaj, będąc czy pracownikiem właśnie, czy też wędkarzem z, z Warmii i Mazur, no ja tutaj akurat mieszkam na Warmii, w okolicach Olsztyna, no to największym problemem, z którym się borykaliśmy i, i borykamy cały czas jako wędkarze, to jest dostęp do, do wód publicznych, czyli, czyli ten przysłowiowy brak swobodnego przejścia wzdłuż linii brzegowej. No i jako wędkarze zauważyłem, że wędkarze mają ogromny problem z tym, z tym z zgłaszaniem tego, nie wiedzą, do kogo się zwrócić, gdzie interweniować, gdzie szukać pomocy. No i staliśmy się troszkę jako fundacja takim pośrednikiem pomiędzy wędkarzami a właśnie powiedzmy urzędnikami czy, czy organami państwowymi. I, i tutaj staraliśmy się, czy staramy się cały czas na bieżąco pomagać w zgłoszeniach, no bo, bo skuteczność tych zgłoszeń jest bardzo różna na, na bardzo różnych, te, w bardzo różnych gminach, czy, czy w, w, różnym, w różnych częściach naszego czy województwa, czy kraju, bo też pomagaliśmy, czy pomagamy też w tym rozgradzaniu jezior na terenie całego kraju, jezior i rzek na terenie całego kraju. Ale skupiamy się teraz bardziej na, na Warmii i Mazurach. I to taka, taka podstawowa funkcja i takie zadanie, które przed sobą postawiliśmy, ale oczywiście pojawiły się gdzieś kolejne aspekty naszej działalności w trakcie funkcjonowania fundacji. Zaczęliśmy włączać się i organizować różnego rodzaju akcje sprzątania linii brzegowych. Zaczęliśmy zacieśniać współpracę z lokalnymi właśnie kołami wędkarskimi, czy to, że tak powiem, użytkownikami prywatnymi, czy z Polskim Związkiem Wędkarskim, tutaj naszym olsztyńskim, którego też osobiście jestem członkiem i serdecznie pozdrawiam moich kolegów z koła P Z W Łosoś z Olsztyna przy okazji.
Nie ma to jak prywata <laughs> na antenie.
<laughs> Nie ma to jak prywata, ale, ale myślę, że dlatego też, że powiem, jest mi niezmiernie miło, że trafiłem do koła, bo to koło naprawdę żyje, funkcjonuje, pracuje i robi naprawdę kawał dobrej roboty. Także tutaj, tutaj abstrahując, że tak powiem, od e, wizji i postrzegania całego Polskiego Związku Wędkarskiego przez e, w różnych częściach kraju, tutaj naprawdę, z, że tak powiem, z ręką na sercu mogę chłopaków pochwalić, nie dlatego, że jestem członkiem koła, ale dlatego, że dołączyłem do nich całkiem niedawno, natomiast dołączyłem dlatego, że widzę, że rzeczywiście funkcjonują, pracują i, i oddają się tej swojej pasji też, no, że tak powiem, poza godzinami pracy i poza obowiązkami służbowymi, ale też tutaj bardzo, bardzo mocno gdzieś tam pomagają w rozwoju tego naszego wędkarstwa, tak szeroko rozumianego.
Panie Kamilu, tak przerwę, bo chciałbym, żebyśmy po to, jakiś krótki wątek nawiązali do wód polskich.
Włączamy się, mówi... Mhm, tak?
Był pan związany z wodami polskimi.
Mhm.
Tak na dobrą sprawę teraz bardzo gorący temat, bo nagle odkryto, że jest takie, taka instytucja i ona jakby ma wpływ na to, co się dzieje dla wędkarzy i nie tylko, ale rozpatrzmy tą kwestię wędkarską.
Mhm.
Jak pan widział wędkarstwo, jak pan widział ten problem, o którym pan wcześniej powiedział, czyli z dostępem do wody, z punktu widzenia urzędnika?
Mhm. E, tak, no tutaj muszę powiedzieć tak, że byłem, czy jestem świadom dwóch stron tego, tego problemu. Właśnie z jednej strony jako turysta, wędkarz tego doświadczałem, natomiast z drugiej strony jako urzędnik, który właśnie de facto w moich obowiązkach było zajmowanie się nielegalnym grodzeniem linii brzegowych. No i tutaj Wody Polskie jako jedno z głównych zadań stawiają sobie, przynajmniej na Warmii i Mazurach, próbę walki z tymi nielegalnymi grodzeniami, natomiast no, prawo, które funkcjonuje i narzędzia prawne, którymi funkcjonują urzędnicy, no, delikatnie mówiąc są niedoskonałe, są dość nieskuteczne, a procedury, którymi muszą się zmierzać urzędnicy, są dość zawiłe i długotrwałe. Dlatego no tutaj skuteczność jest, tak jak powiedziałem, bardzo różna w różnych częściach naszego kraju i też bardzo różna, jeżeli chodzi o możliwość tak naprawdę na, na możliwość wpłynięcia na... Uciekło mi tak naprawdę, przepraszam, bo akurat tak, tak.
Skuteczność, zde- zdecydowanie skuteczność tego prawa i instytucji, która powinna się tym zajmować.
Tak, tak. I tutaj mówię, narzędzia, narzędzia, jeszcze raz narzędzia. Niestety Wody Polskie nie mają bloczka mandatowego, urzędnicy nie mają bloczka mandatowego i idąc brzegiem, gdzie widzą, że są te nielegalne grodzenia, widzą właściciela na działce przyległej, nie mogą bezpośrednio wystawić jemu mandatu, nie mogą go w żaden sposób przymusić do rozbiórki. Mało tego, Wody Polskie też pomimo tego, że na gruncie Skarbu Państwa jest to grodzenie, tak, no bo ten właściciel działki przyległej grodzi nie tylko swoje, swoją nieruchomość, ale też wchodzi w grunt Skarbu Państwa, właśnie w działkę rzeki czy jeziora.
No bo ten metr pięćdziesiąt, ten metr pięćdziesiąt przysłowiowy to jest grunt Skarbu Państwa.
Nie, to, to, to jest troszkę inaczej.
Nie?
To jest bardzo tak, to jest bardzo dość skomplikowane, a z drugiej strony jak się człowiek tego troszkę nauczy w terenie dostrzegać, to jest, to jest dużo łatwiejsze. Półtora metra, mówimy o tym pasie swobodnego przejścia, półtora metra od linii brzegowej po działce przyległej do wód płynących.
Tak.
Linia brzegowa to jest coś innego niż granica administracyjna, granica geodezyjna działki. Każda działka w Polsce, czy to jest działka prywatna, czy to jest działka właśnie Skarbu Państwa, czy to jest działka jeziora, czy to jest działka drogi, każda ma działkę geodezyjną.
Aha, jasne.
I te działki geodezyjne bardzo często są troszkę większe niż faktycznie linia brzegowa, jeżeli mówimy o, na przykład o działce jeziora, niż linia brzegowa tego jeziora. Linia brzegowa to jest z definicji tam z prawa wodnego wynika, że jest to stan wód z dziesięciolecia, wyraźna skarpa, jeżeli, jeżeli ona jest, linia stałego porostu traw i to, tą linię brzegową, że tak powiem, definiuje prawo wodne.
To nie jest na przykład, że dzisiaj jest podwyższony stan wody i mamy metr wody bliżej, powiedzmy, działki pana Kowalskiego, za dwa dni ta woda się cofa i ta, ten stan wód i ta działka pana Kowalskiego przyległa, do, nagle staje się większa. Nie, nie, działka geodezyjna zawsze jest ta sama. Natomiast o półtora metra mówimy właśnie wtedy, kiedy mamy swobodne przejście działką przyległą do linii brzegowej. No i jeżeli ta granica, jeżeli ta działka Skarbu Państwa, działka jeziora i linia brzegowa pokrywają się, wtedy te półtora metra tej działki, powiedzmy tego pana Kowalskiego, on musi udostępnić na swobodne przejście. Udostępnić na swobodne przejście to nie znaczy, że możemy na tej jego działce, bo to jest jego nadal jego działka, tylko on ma powiedzmy tak zwane prawo ograniczonej własności. I na tej, na tym półtora metra możemy tylko i wyłącznie swobodnie przejść. On nie może nam tego utrudniać w żaden sposób, nie może nie wiem, składować gałęzi, jakiejś tam skoszonej trawy, oczywiście nie może tego grodzić, nie może stawiać tabliczek, teren prywatny, wejście zabronione, obiekt monitorowany, uwaga, zły pies. Tylko oczywiście mówimy o tym półtora metra jego działki, które on udostępnia swobodne przejście w odległości do półtora metra od linii brzegowej. I to, ty, i to tyle. Natomiast oczywiście, jeżeli tam są przeszkody naturalne, zakrzaczenia, jakieś trzęsawiska, bagna, trudno dostępny teren, no to oczywiście ten Kowalski nie musi nam tego udostępniać w taki sposób, że on to ma tam wykaszać, utrzymać, żeby turysta mógł sobie przejść. Nie, nie, tutaj te, te przeszkody naturalne, oczywiście jeżeli one są pochodzenia naturalnego, one muszą, no one, one tam muszą zostać jako naturalny bufor, tak, pomiędzy gdzieś tam tymi strefami.
Ale jeżeli na przykład drzewo się zawali na tym obszarze?
No to tutaj kwestia, jeżeli ona nie zagraża jakiemuś niebezpieczeństwu gdzieś tam dalej, no to tutaj nie, nie jest to jego, w wyniku jego działania, tak? Jeżeli to jest w wyniku działania takiego człowieka, no to, no to tak. Jeżeli to jest w wyniku działania sił naturalnych, no to tutaj nie mamy, nie ma obowiązku tego, żeby, żeby te jeziora wszystkie wokół tak naprawdę były, były możliwość była przejścia ich wokół, wzdłuż linii brzegowej, no bo są te przeszkody oczywiście naturalne i to, to też bardzo dobrze, że one są i że nie, nie wszyscy i wszędzie możemy jako, jako wędkarze czy turyści dotrzeć wzdłuż linii brzegowej, no bo, bo też potrzebują te, te różne formy ochrony jezior, tych swoich enklaw i tych swoich no, trudniej dostępnych miejsc.
Panie Kamilu, bardzo dokładnie pan opisuje te rzeczy, tylko teraz proszę mi powiedzieć, jak i słuchaczom, jak wygląda, na czym polega ten problem z tym dostępem i z tym przejściem?
No, problem jest tego typu, że wielu, najczęściej, no tak jak ja tutaj mieszkam na terenie turystycznym i, i wiele tych jezior naszych jest wykorzystywanych turystycznie. Wielu, wielu, wielu właścicieli tych działek przyległych wgradza się w działkę Skarbu Państwa, w działkę jeziora. No i rzeczywiście niska skuteczność niestety prawa, już nie, nie mówię tutaj o instytucjach, no bo, bo te instytucje tylko te prawo stosują, powoduje to, że niestety w wielu przypadkach oni czują się bezkarni, ci właściciele, i, no i po prostu stwierdzają, że to nie jest ich płot, że to wybudował sąsiad, sąsiad stwierdza, że to wybudował drugi sąsiad, no i, i tutaj jest patowa sytuacja. Wody Polskie akurat jako, jako instytucja no nie mają prawa z marszu, że tak powiem, takiego płotu zniszczyć, zlikwidować, ponieważ no muszą szukać, no tak wymaga prawo, właściciela wszelkimi możliwymi kanałami. Także tutaj no, no największym problemem jest ta nieskuteczność prawa i niestety poczucie uchronności kary wobec tych osób, które te występki, że tak powiem, powodują, robią, stwarzają.
A jak fundacja w tym wypadku pomaga?
Staramy się być takim pośrednikiem pomiędzy wędkarzami a instytucjami. Jeżeli no, wędkarze zgłaszają do nas, a zgłaszają tego naprawdę, naprawdę dziesiątki i setki, można powiedzieć, tych przykładów są rocznie. Staramy się zlokalizować to gdzieś w terenie dość szczegółowo. Jeżeli uda się, to taki, taki wędkarz przygotowuje nam jakąś dokumentację fotograficzną, mniej więcej lokalizację. My wtedy sporządzamy odpowiednie pismo do, do odpowiednich instytucji, najczęściej są to Wody Polskie. No i prosimy, zgłaszamy z prośbą o interwencję, o przeprowadzenie kontroli tego fragmentu linii brzegowej. No i muszę powiedzieć, że gdzieś ta skuteczność jest na poziomie czterdzieści do pięćdziesięciu procent, co uważam za dobrą skuteczność tak naprawdę te, tego, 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 tych instytucji. I w taki sposób staramy się, jak powiem, pomagać tutaj wędkarzom.
Na Warmii i Mazurach generalnie bardzo silnie działają różnego rodzaju stowarzyszenia, między innymi pana fundacja, jak i też Polski Związek Wędkarski. Na ogół wędkarze mówią, że na Mazurach nie ma ryb. Mówią też o tym, że gospodarka rybacka, sieciowe odłowy niszczą generalnie ten, te akweny.
Mhm.
Jak z punktu widzenia pana, doświadczenia pana z instytucji państwowych, jak i też fundacji, wędkarza, jak to rzeczywiście wygląda? Czy to jest tylko i wyłącznie subiektywizm, czy mamy tutaj więcej? No jeszcze na tym terenie działa przecież Instytut Rybactwa, śródlądowego, który prowadzi swoje działania naukowe, jak i też gospodarkę.
Mhm.
Różne są na tym terenach działania wędkarsko-turystyczno-gospodarcze.
Ogólnie rzecz biorąc, nie zagłębiając się w szczegóły, trzeba powiedzieć, że na, na Warmii i Mazurach ryby są. Natomiast są też oczywiście akweny, które mają swoje problemy. Są, no może tutaj nie, nie oskarżając nikogo, ale są użytkownicy rybaccy, którzy może troszkę mniej albo no, troszkę mniej się wywiązują ze swoich obowiązków. I tutaj też są problemy poszczególnych jezior, poszczególnych rzek, poszczególnych zlewisk i one są bardzo różne. Są też oczywiście obiektywne problemy. No ja jako pracownik Wód Polskich od dwa tysiące osiemnastego roku do, do dwa tysiące dwudziestego przez dwa lata, można powiedzieć, że no by, byłem w pracy, a tak naprawdę nie mogłem tego nazwać pracą, bo też w swoich obowiązkach miałem nadzór nad zarybieniami, co dla mnie jako wędkarza od ponad dwudziestu lat, no to jest, że tak powiem, sama przyjemność, tak? I bardzo chętnie w tych zarybieniach uczestniczyłem, a do tego był to mój obowiązek służbowy.
Mhm.
Natomiast no wiem, z jakimi problemami się borykaliśmy. No, w maju, kiedy na przykład tutaj na terenie naszego zarządu zlewni w Olsztynie, w maju, kiedy e, wszyscy w zasadzie użytkownicy rybaccy, mamy ich tutaj na terenie nawet samego zarządu zlewni w Olsztynie lekko ręką około trzydziestu, e, większych, mniejszych, kiedy jest wylęg szczupaka, którym zarybia się e, no, poszczególne akweny i, wędka, i użytkownicy rybaccy mają je w swoich operatach, jak praktycznie wszyscy. No to nagle rozdzwaniają się telefony, dostajemy dziesiątki maili, że tego i tego dnia będzie, nie wiem, na przykład piętnaście zarybień o tej samej godzinie. No i oczywiście wtedy urzędnik nie może się rozdwoić i, i pomimo zasobów, jakie mieliśmy, no to jedna, dwie czy trzy osoby jeździły w teren, no ale, ale to wszystko, że tak powiem, było ograniczone. Jeżeli chodzi o, o instytucje, no po prostu zasoby były takie, jakie były. No i to jest jeden z problemów. Ja też uzyskałem dostęp do takiej informacji, że w latach dwa tysiące osiemnasty dwa tysiące dwudziestego pierwszego do połowy roku dwudziestego pierwszego Wody Polskie akurat na terenie Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Białymstoku uczestniczyły w dwudziestu procentach zarybień tych, o których otrzymały informacje. W R Z G W Gdańsk w tym samym okresie było to dwadzieścia trzy procent. No, troszkę mało można powiedzieć, no bo liczba to naprawdę była duża, bo to było kilka tysięcy zarybień, w których urzędnicy, że tak powiem, uczestniczyli i, i ten nadzór sprawowali. Natomiast no, procentowo jest to dość, można powiedzieć, uboga liczba. No i tutaj myślę,
No niska, niska, niski nadzór, tak na dobrą sprawę. Czy nie sądzi pan, że to jest, panie Kamilu, nie sądzi pan, że to może być jakby też i celowe takie działanie, bo wiedzą, jakim zasobami dysponują Wody Polskie?
tak, tak, wiem, że wiem.
No nie chcę, nie chcę oskarżać nikogo, ale
No tak jak mówię, nie chcę nikogo oskarżyć, tak, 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 ale no powiem tak, z mojej pracy zawodowej zdarzyło się, że w momencie, kiedy gdzieś tam jakieś zarybienie z jakiegoś powodu spadło, po prostu no, gdzieś tam nie, nie odbyło się, to dzwoniłem do innego użytkownika rybackiego, który miał w tym samym momencie na przykład zarybiać e, jezioro dwadzieścia minut drogi powiedzmy od tego miejsca, no to mówię do nich, to panowie się wstrzymajcie chwilę, my za chwilę będziemy u was, albo że będziemy jednak na tym zarybieniu, a nie, to już my zarybiliśmy, a to już się wydarzyło. Zdarzały się takie przypadki, to trzeba, trzeba przyznać. No i tutaj, tak jak mówię, mamy też dwudziesty pierwszy wiek i też kwestia taka, że no ustawa o rybactwie śródlądowym to jest ustawa bodajże z osiemdziesiątego piątego roku. No jakby nie było, zaraz będzie czterdzieści lat. No a taka podstawa jak monitoring zarybień w postaci rejestracji wideo, no byłaby to idealna sprawa.
no dokładnie.
Teraz praktycznie każdy ma telefon z kamerą.
Mhm.
Nagranie filmiku krótkiego, tak naprawdę zarybienia trwają maksymalnie kilka minut. No oczywiście zdarzają się jakieś tam większe, ale, ale tutaj u nas w tych rozdrobnionych okręgach, obwodach rybackich, no to, to, to są szybkie i krótkie zarybienia. No już, to, to już zawsze będzie, że tak powiem, utrudnienie dla tych osób, które ewentualnie chciałyby gdzieś tam, no może troszkę niezgodnie z prawdą um, dokonać takiego zarybienia. No a dwa, ułatwiłoby to kontrolę, czy to też społeczną, no bo, bo takie filmiki, już nie mówię, żeby użytkownik rybacki każdy wrzucał w sieć, ale po prostu udostępniał na, na prośbę czy organizacji pozarządowych, taką jak jest moja fundacja, czy Wód Polskich oczywiście, i to, to powinien być na przykład stały element takiego monitoringu. Natomiast drugim problemem, i tu myślę, że dużo większym i bardziej wykorzystywanym przez użytkowników rybackich, no to jest praktycznie zerowy nadzór nad odłowami. I tutaj to jest moim zdaniem największy problem, bo
No fakt. Tutaj jest pan pierwszy, który porusza ten temat, że właśnie odłowy nie są kontrolowane, a powinny.
no dokładnie i tak jak mówię, no w, z różnymi <laughs> użytkownikami rybackimi mamy do czynienia, natomiast te odłowy, no oczywiście operat wodnoprawny czy operat, którym użytkownicy rybaccy przedstawiają w momencie wygrywania konkursu, startowania w konkursie, no oni tam się obowiązują, mają możliwość pozyskiwania tych pożytków z wód w takiej i takiej ilości. Natomiast no to tak jak z tą przysłowiową asygnatą na drewno z lasu, że gdzieś ktoś miał przybity jeden kołek z asygnatą leśniczego, ale on jeździł przez pięć dni, tak?
<laughs> Haha, tak.
No i oczywiście można, można te, te, te szczupaki, że tak powiem, w okresie też tak samo, czy odłów tarlaków do, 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 do zarybień, do, do, do pozyskiwania materiału zarybieniowego, no to wszystko gdzieś tam tutaj, tutaj jest moim zdaniem największy problem.
Tak. <laughs>
I to jest tutaj tego brak tego monitoringu szczegółowego tak naprawdę To jest, to jest rzecz, którą by trzeba było jak najszybciej usankcjonować i prawnie też no, zmienić legislacja powinna pójść w tym kierunku, aby, mówię, użytkownicy nie tylko musieli informować o, o zarybieniach, ale też szczegółowo informować o odłowach. Przepraszam, to drugi telefon.
No spokojnie. Panie Kamilu, czy na przykład, tak już na koniec naszej rozmowy, to nie ma pan szansy uczestniczyć w tych pracach, które się toczą między Wodami Polskimi a Ministerstwem Rolnictwa właśnie nad zmianą tego prawa wodnego i tych aspektów rybackich, wędkarskich i tak dalej? No bo tak na dobrą sprawę to w tym roku rozpoczęto chyba jakąś taką, jakieś takie przygotowania legislacyjne.
Legislacyjny, tak. Akurat w tym momencie moja fundacja dosyć czynnie, w zasadzie nawet można powiedzieć jest jednym z współinicjatorów, zainicjowaliśmy zmianę prawa wodnego w zakresie troszkę innym, aczkolwiek też mającym wpływ na, na wędkarstwo i na jakość ekologiczną naszych wód. Natomiast chodzi o zrzut nieczystości z jednostek pływających, szczególnie z żaglówek w wysokim sezonie, no nie tylko na Warmii i Mazurach, chociaż tutaj szlak Wielkich Jezior Mazurskich jest tym najbardziej dotknięty. I akurat tutaj w, w tym aspekcie uczestniczymy w pracach legislacyjnych i w zasadzie za kilka tygodni, najprawdopodobniej na początku marca, zostanie przedstawiony projekt zmian legislacyjnych i trafi do laski marszałkowskiej i w tym procesie dosyć mocno i czynnie uczestniczymy od samego początku razem właśnie z parlamentarzystami z Warmii i Mazur, razem z samorządowcami z Warmii i Mazur, razem z przedsiębiorcami, także dosyć szeroko do tego problemu podeszliśmy, żeby też no, nie wymyślić czegoś za biurkiem, a, a potem wrzucić to, że tak powiem, do, do kotła i niech to gdzieś tam się wszyscy interesariusze walczą o swoje. Tutaj raczej już na tym po, po poziomie uzgadniania jakiegoś projektu staraliśmy się, żeby wszystkie strony zostały za, zaspokojone. Mam nadzieję, że to trafi do laski marszałkowskiej i dosyć szybko zostanie uchwalone. Natomiast wracając do tych problemów legislacyjnych i tych proponowanych przeze mnie zmian, no mam tutaj, że tak powiem, taką dosyć długą listę jeszcze innych zmian, które, które należałoby gdzieś wprowadzić. Natomiast często mam wrażenie, że niestety dyskusja to jest dyskusja dla dyskusji i, i niestety też w niektórych um, tematach. Te zmiany są, no, że tak powiem, bardzo trudne. Lobby jest dość duże w środowisku i nie wszystkim zależy na tych zmianach. O dyskusji możemy, możemy dużo dyskutować, natomiast konkretów niestety często za tymi dyskusjami nie ma. No i to, to jest przykre i czasem dla nas właśnie jako organizacji pozarządowych no, trudne do zrozumienia.
Może to wynika po prostu z tego, że musi jeszcze upłynąć dużo wody, nim się nowe pokolenie pojawi i nowe elementy wejdą.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że szybciej, <laughs> że szybciej, że, że tutaj mówię, ten, ten dwudziesty pierwszy wiek, tak jak mówię o tym nadzorze nad zarybieniami, rejestrowanie telefonami, to jest naprawdę rzecz, która już jak gdyby no, technika sama do nas przyszła, my nie musimy jakoś dodatkowo obciążać tych użytkowników rybackich, no może dodatkowe obciążanie będzie gdzieś tam zgranie tego filmiku, i, no ale to jest rzecz, który, dla której, dla której powinno nam wszystkim zależeć, i dla użytkownika rybackiego, i dla tych, którzy oddają w użytkowanie rybackie, i dla wędkarzy, i dla turystów, no bo, bo ja tutaj akurat już z perspektywy mieszkańca Warmii i Mazur, no jest mi przykro, gdzie moi koledzy, czy wędkarze, czy inni, no mówią, że oni jeżdżą na ryby do Szwecji, do, na, na Litwę czy, czy do Estonii, gdzie tak naprawdę pływają takie same szczupaki jak u nas, no tylko tam troszkę jest inny profil tego wędkarza, inaczej jest prowadzona gospodarka rybacka.
<laughs>
No i, i tutaj naprawdę no, powinni, powinna to być nasza perła Warmia i Mazury jako, jako Eldorado dla wędkarzy. A tak jak mówię, ryby są, ale <laughs> to jest, jest coraz trudniej z tą rybę złowić, a tych przyczyn tego jest naprawdę, naprawdę dużo.
No to niestety tym smutnym aspektem będziemy kończyć nasze pierwsze spotkanie. Mam nadzieję, że nie ostatnie. Dla Państwa dzisiaj prezentował z Fundacji Aqua Kamil Turowski za i przeciw tym rzeczom, które z ekologią są związane, z zarybieniami, z punktem widzenia byłego urzędnika, wędkarza i człowieka, który prowadzi fundację, prawda? W różny sposób można spojrzeć na to, ale i tak zostajemy w tym samym jednym miejscu, czyli trzeba dbać o przyrodę.
Dziękuję bardzo.
Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.